Tutaj nawet czerwoni.
Antek zdechł.
Jadą, jedzie pięknie.
No tak to wyglądało w tym czasie.
Dziękuję bardzo. Tutaj ja myślę, że głównemu partnerowi naszej tutaj dzisiejszej imprezy, bo głównym organizatorem jest nasze Centrum Kultury, ale przy wsparciu przede wszystkim Ostrowskiej Grupy Rekonstrukcji Historycznej, którą przede wszystkim reprezentuje tutaj pan Bartosz Lisiak. Proszę Państwa, gorące brawa dla tych ludzi, którzy tutaj przyjechali do Państwa. Dziękujemy Pani Burmistrz i mamy tutaj przerwę, możemy tutaj obejrzeć te motocykle, bo nie wiem, czy jak prędko znów pojawią się w takiej liczbie na miejskiej ziemi. Tutaj też nie jestem w stanie w tej chwili wymienić wszystkich uczestników, wszystkich grup, które przybyły, ale mamy z całej Polski uczestników dzisiejszego wydarzenia. Mamy kolegów z Białorusi, przyjaciół z Białorusi. Mamy gorące brawa! Mamy pana, który specjalnie z Moskwy przyjechał do nas 2000 kilometrów.
Gorące brawa, Sergiej. Gorące brawa. Dziękujemy serdecznie wszystkim. Mamy przyjaciół z Czech, mamy tutaj również przyjaciół z Niemiec, tak więc mamy prawdziwe międzynarodowe wydarzenie. Także przepraszam bardzo, ale też się wzruszyłem. Dziękuję, zapraszam do oglądania, do wspólnych fotografii. Gorące brawa dla harcerzy, że też są z nami, pomagają nam. Gorące brawa dla strażaków na czele z panem prezesem Adamem Poszwą. Dziękujemy serdecznie Państwu, że przyszliście dzisiaj. Piękny dzień można było spędzić na działce, a tutaj przyszliście zobaczyć wojsko.
Idziemy zobaczyć.
Przyjdziemy po te pojazdy i zaparkujemy na zapleczu Domu Kultury. Także kto jeszcze tam nie poszedł po auto, proszę ze mną, za chwilę się tam uda i przeparkujemy na parking Domu Kultury.
To podziel sobie, Marcin, przez wiek.
No to nie tak jak wiem.
Podziel przez wiek. I wyjdzie.
Ale powiem ci, one tak stoją w ogóle, około 14 tak stoją benzyniaki właśnie widziałem.
Dobra, ale teraz
Partnerami są Urząd Miasta i Gminy Pieńsk, Urząd Gminy i Miasta Węgliniec, Urząd Miasta Zgorzelec, Urząd Miasta Frydland, Gmina Herzmanice, Muzeum Łużyckie w Zgorzelcu, Muzeum Regionalne w Lubaniu, Miejski Dom Kultury w Zgorzelcu, Gminny Ośrodek Kultury w Zgorzelcu z siedzibą w Radomierzycach, Nadleśnictwo Pieńsk i Nadleśnictwo Ruszów, Łużyckie Centrum Rozwoju, Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Węglińcu. Impreza odbywa się pod patronatem burmistrza miasta i gminy Pieńsk pana Jana Magdy, burmistrza Zgorzelca pana Rafała Gronicza, starosty gminy Herzmanice pana Władimira Srebrnego, burmistrza gminy i miasta Węgliniec pana Stanisława Mikołajczyka, burmistrza miasta Frydland pana Dana Ramzera. Już za chwilę udamy się w dalszą drogę, tak więc proszę o gotowość. Jeszcze czekamy tutaj na przeparkowanie aut i ruszamy dalej.